Chwała Bogu. Jak już pastor wspomniał, dzisiaj nasze nabożeństwo rozpoczyna się, wygląda troszeczkę inaczej, ale my się jesteśmy bardzo wdzięczni Bogu za to, że, że daje dzieci małżeństwom, za to, że w ten sposób też nasz Kościół się rozrasta i wierzę, że całym Kościołem chcemy błogosławić. E, ja chciałbym przekazać dla nas na to nabożeństwo młodzieżowe pewne słowo, słowo zachęty. Na samym początku chciałbym przeczytać fragment z Pisma Świętego, z Ewangelii Świętego Jana, z piątego rozdziału, od pierwszego wersetu. Ewangelia Świętego Jana, piąty rozdział, od pierwszego wersetu. Potem było święto żydowskie i udał się Jezus do Jerozolimy, a jest w Jerozolimie przy owczej bramie sadzawka, zwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. W nich leżało mnóstwo chorych, ślepych i chromych i wycieńczonych, którzy czekali na poruszenie wody. Od czasu do czasu zstępował bowiem anioł Pana do sadzawki i poruszał wodę. Kto więc przy poruszeniu wody pierwszy do niej wstąpił, odzyskiwał zdrowie, jakąkolwiek, by, jakąkolwiek chorobą był dotknięty. A był tam pewien człowiek, który chorował od trzydziestu ośmiu lat. I gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że już od dłuższego czasu choruje, zapytał go: chcesz być zdrowy? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, który by mnie wrzucił do sadzawki, gdy woda się poruszy, zanim zaś ja sam dojdę, inny przede mną wchodzi. Rzecze mu Jezus: wstań, weź łoże swoje i chodź. I zaraz ten człowiek odzyskał zdrowie, wziął łoże swoje i chodził. A właśnie tego dnia był sabat. To też mówili Żydzi do uzdrowionego: dziś sabat, nie wolno ci nosić łoża. On zaś odpowiedział im: ten, który mnie uzdrowił, rzekł mi: weź łoże swoje i chodź. Pytali go: cóż to za człowiek, co ci powiedział, weź je i chodź? A uzdrowiony nie wiedział, kto to był, bo Jezus niepostrzeżenie oddalił się od tłumu, który był na tym miejscu. Później spotkał go Jezus w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nigdy, już nigdy nie grzesz, aby cię coś gorszego, aby ci się coś gorszego nie stało. Może do tego, do tego miejsca, do tego fragmentu. E, czytamy tutaj historię pewnego człowieka, który jest chory i jest w sadzawce, która się nazywa Betesda. Wszyscy dobrze znamy to, tą historię. Ona się dzieje w Jerozolimie, właśnie przy tej sadzawce. E, prawdopodobnie, e, tak twierdzą archeolodzy i badacze, ta sadzawka znajdowała się e, niedaleko świątyni, przy świątyni, e, przy bramie, owczej bramie, która nazywała się to dla, tak dlatego, że e, kiedy owce były prowadzone do świątyni do, na, na ofiarę, one były wcześniej umywane w tej sadzawce, oczyszczane i wtedy były wprowadzane do świątyni przez tą bramę. I też wiemy, że W tej sadzawce działy się cuda. Działy się rzeczy niemożliwe z punktu widzenia ludzi. Ludzie, którzy byli chorzy, którzy, którzy źle się mieli, którzy może nie mogli liczyć już na pomoc lekarzy ani niczyją inną, kiedy anioł pański przychodził na to miejsce i poruszał tą wodę, kto pierwszy wszedł do tej wody, zostawał uzdrowiony. Na cokolwiek, czytamy tutaj, jakiejkolwiek choroba by, by go nie trapiła, jakąkolwiek chorobą był dotknięty, został uzdrowiony. I czytamy tutaj też, że znajduje się tu pewien człowiek, który jest już chory od trzydziestu ośmiu lat. Jest bardzo długi czas, nawet jeszcze mi dużo brakuje mojego życia, żeby osiągnąć taki wiek, a on przez ten czas był chory cały czas. Nie wiemy, ile czasu spędził w tej, obok tej sadzawki. Wiemy, że na pewno był to długi czas, bo Jezus jakby widząc tego człowieka od razu zauważył, że on jest tam już od dawna, ale był chory od trzydziestu ośmiu lat. Jezus widzi go i podchodzi do niego i pyta go, czy chcesz być zdrowy. I ten człowiek jest jakby zszokowany może tym pytaniem, bo nie odpowiada, chcę być zdrowy, ale mówi, że może też nie poznaje Jezusa, nie wie, z kim ma do czynienia, ale mówi, że no nie mam człowieka, który by mnie tam wrzucił. Nie mam człowieka, który by mi pomógł tam dojść, bo zawsze przez to, że jestem tak chory, no ktoś jest tam pierwszy i, i ktoś pierwszy dostępuje tej łaski. I Jezus mu mówi, że weź swoje łoże i chodź, idź, uzdrawia go w jednym momencie, jednym słowem. I ten człowiek zostaje uzdrowiony. I co się dowiadujemy, że ten człowiek wiedział, że w tym miejscu Bóg uzdrawia. On znajdował się tam, skąd oczekiwał pomocy od Boga. Jak to możemy porównać do, do dzisiejszych czasów, do naszej sytuacji? Mi się wydaje, że tą sadzawką jest zbór. Często chodzimy tutaj, bo, bo wiemy, że, że tutaj jest, jest pomoc, jest uzdrowienie, ale może tak jak ten człowiek widzimy, że inni są uzdrowieni. Widzimy, że inni dostępują łaski, a, a ten człowiek tyle lat tam spędził i nic się nie wydarzyło. Może on oczekiwał, że jakiś człowiek przyjdzie i, i mu pomoże. Jakiś człowiek wyciągnie do niego pomocną dłoń, a do niego przychodzi sam Jezus. Jeżeli znamy historię uzdrowień i cudów, czytamy, że bardzo często do Jezusa właśnie przychodzą jacyś ludzie. Przychodzą i proszą Go o uzdrowienie, przychodzą i proszą Go, aby uzdrowił ich rodzinę, ich dzieci. Wołają, kiedy Go widzą na drodze, wołają Go: nauczycielu, zatrzymaj się, uzdrów mnie, potrzebuję Twojej pomocy. A tutaj czytamy, że Jezus sam podchodzi do tego człowieka. Jezus widzi go, widzi jego stan i sam do niego podchodzi. I wierzę w to, że Jezus tutaj, na tym miejscu przyszedł na spotkanie każdego z nas.
Tak po ludzku mogłoby się wydawać, jak to możliwe, dwie godziny nabożeństwa, tyle ludzi, ale Bóg jest Bogiem wielkim i mocnym i, i dla nas też niepojętym. I On przyszedł na spotkanie każdego z nas na tym miejscu. Przyszedł tutaj do każdego i każdego chce spytać, czy chcesz być zdrowy? Co chcesz, abym ci uczynił? Czy, czy jesteś chory może cieleśnie, coś y, ci dolega? Ja chcę, abyś ty był zdrowy. Może coś innego cię trapi i jesteś tutaj już wiele lat, chodzisz i widzisz, że inni dostępują uwolnienia, inni dostępują pokrzepienia, a, a w twoim życiu jakby nic się nie dzieje i może czekasz, aż ktoś przyjedzie, ktoś wielki i, i pomodli się, ale Jezus dzisiaj jest na tym miejscu. I Jezus cię pyta, czy chcesz być zdrowy? Czy chcesz z tego skorzystać? Jezus tak jak do Zacheusza zapytał, powiedział, zejdź szybko z tego drzewa, ja dzisiaj chcę być w twoim domu. Tak samo do nas mówi, ja dzisiaj chcę przebywać w twoim domu, chcę być w twoim życiu, chcę cię uzdrowić z cielesnej choroby, ale też z choroby, która chyba najmocniej e, niszczy chrześcijan, to jest grzech. I z tej choroby, z grzechu chce nas uwolnić Jezus. Dlatego e, korzystajmy z tego, bo wierzę w to, że Jezus przyszedł na to miejsce. Wierzę, że On jest tutaj, na tym miejscu. Tak jak Samuel też z grupą śpiewał, że musisz się stać jak dziecko, musisz uwierzyć tak jak dziecko. Dziecko wierzy swoim rodzicom bez, bez żadnej wątpliwości, bez żadnego zająknięcia. Wierzy mu w sto procent, tak na sto procent wierzy. Tak samo my musimy uwierzyć, że Jezus jest na tym miejscu i że Jezus nie przyszedł tutaj posłuchać może ładnych pieśni czy kazań, ale On przyszedł tutaj spotkać się osobiście z tobą i zapytać ciebie, czy chcesz być zdrowy? Czy chcesz, aby, czy chcesz wziąć łaskę, którą ci przygotowałem dzisiejszego dnia? Tego zachęcam was, abyśmy teraz powstali i pomodlili się.